Cześć moi drodzy, z tej strony Marta i witam was z powrotem w That's Not My Neighbor. I dzisiaj przejdziemy sobie do trybu mojego, czyli w tym trybie Kicia, idź stąd, nie ma tu miejsca dla ciebie w tym momencie. No, w tym trybie możecie sobie stworzyć własnych ziomeczków i ziomki. To tyle w sumie. A, pokażę wam w sumie, jak to wygląda. Tutaj macie do wyboru wygląd, y, imię, <clears throat> nazwisko, mm, no, zawód do wyboru i y, głos męski albo damski. Okej, dobra. A jeszcze dodam, że większość ludków y, stworzyłam ja. Y, niektórzy są losowi, stworzeni przez <clears throat> y, komputer, że tak powiem. Dobra, lecimy. A, kurwa, jakie ty masz pazury! Nie wytrzymam. Tak! Przestań miauczeć do mikrofonu. Widzowie cię nie uratują. Dobra, good afternoon, hej, hej, hej. Identification. Dobra, zobaczmy, czy jesteś na... Jesteś. Genowefa. F trzy zero dwa. Nauczycielka, okej. A, nos się nie zgadza. Nos się nie zgadza, dobra. Mamy to. Mamy to. Czyli tak, znajdujesz się tu. No i te dokumenty też się nie zgadzają, no bo ma złe zdjęcie. Jak dla mnie. <clears throat> Także tak powinno być. Czy on nie ma nosa? A nie, to chyba same wąsy? Ma... Nie ma nosa! Co ty się bawisz? Voldemorta? Dobra, to jest... No jak na razie to jest dość proste. Od razu zaznaczę, że jesteś na liście, nie zgadza się. Okej, no na razie gra nam podrzuca same takie bardzo proste rzeczy do zobaczenia. Od razu wam powiem, że ja nie pamiętam tych wszystkich ludków, którzy tutaj są, bo ich, no jest dwudziestu czterech ich do zrobienia, tak? Także no dość sporo. Okej, to zdecydowanie zrobił y, mój laptop. <clears throat> y... Ale nie, no takiego oka do wyboru nie ma. Czyli znowu się wy... Ej, co wy takie proste dajecie cały czas? Ty jesteś w ogóle na liście? Nie macie chyba.
No jak na razie za proste, za proste rzeczy. A jeszcze wam powiem, że nie musicie wszystkich y, tych pięter obstawiać. Możecie sobie zrobić, nie wiem, dwóch sąsiadów i tak może być też. <clears throat> Tak też możecie grać, dobra. Wygląd się zgadza chyba. Chyba raczej na pewno. Chociaż... Nie, może być. Może być, dobra. F trzy zero dwa. Tutaj i tutaj też. F trzy zero dwa. trzy dwa trzy sześćset pięćdziesiąt sto czterdzieści osiem. A, właśnie, uszy jeszcze. Czy uszy się zgadzają? Tak, uszy okej. No dobra. Przechodzisz dalej, brawo. Nie wtrącamy cię do lochu. Na krzesło. No siema kolego, ciebie akurat pamiętam. Oczywiście, że zapomniałeś. Bo jednego nazwałam Bolek, a drugiego Lolek. I są to bracia. Tak, niewidomek ich nazwałam. Losowe słowa generator, generator w mózgu. Dobra, F trzy zero. Skup się, Marta. F trzy zero... Co jest to? Chciałam kliknąć. F trzy zero jeden. Dobra. Tu jest nasz kolega. Obydwoje są modelami. Ten jest modelem... Yy, zapomniałam, jak to się nazywało kiedyś. Wiecie, jak ma bliznę, no to nie jest takim zwyczajnym modelem. Dobra, cztery dwa trzy zero piętnaście sześć dwa trzy. To się zgadza. Wygląd też. Tak. Przechodzisz dalej. Nie, czekaj, nie masz tego. Jeszcze muszę cię... Pokaż mi... Zapomniałeś, dobra, czekajcie. Yy, trzy dwa pięć pięć. trzy dwa pięć pięć. Dzwonimy. Telefon do przyjaciela. No w sumie stawką jest życie, ewentualnie nie wejście do domu. Yy, dokumenty. No dobra, to cię wpuścimy. Już zaufam twojemu bratu. Dobra. Ale tu muszę zaznaczyć, że się nie zgadza. Yy, okej. Wbrew zasadom wpuszczę cię dalej. Okej, tu mamy panią. Yy, okej, tak ją nazwałam widocznie. Czy ona jest? Nie ma jej. Znaczy nie, jest na liście. Dobra, sobie od razu zaznaczę, że jest.
F jeden zero dwa. Właśnie, jeszcze tą datę muszę obczajać, bo nie pamiętam. Dziesiąty, dobra. Bo często to przegapiam ogólnie, jak już mogliście zauważyć. Wygląd. Okej. Nos, dobry kształt, usta w dobrym miejscu, uszy. Okej, brwi, oczy też. Opis, dobra, teraz numer sześć sześć pięć, osiem dziewięć siedem, osiem dwa trzy. No dobra. Let's go. Nie mam pojęcia, do ilu tutaj tych sąsiadów będziemy grać. A masz kartę? Oczywiście, że zapomniałeś, jak zwykle. Lukas, Lukas Meta F jeden zero trzy. Okej. Dawaj mi to. Chwila skupienia. Wygląd okej. No ale zapomniałeś tej swojej karty. Yy, swojego dowodu osobistego. siedem cztery dwa trzy. Dobra. Dzwonimy. Dokumenty. Ojejku, dobra. Znowu zaryzykuję. Jejku, co... Ile można, Henryk? Ile można zapominać? Henryk Walezy. Yy, F dwa zero jeden. F dwa zero jeden. No, wygląd jest okej. trzy dwa trzy trzy numer. Co tak, chyba dzisiaj mam dobre serce, chyba wszystkich będę wpuszczać po kolei. Dobra, niech ci będzie, chyba że mnie aresztują na koniec. Ty jesteś tu w ogóle? A, jesteś, dobra. Jest, no. Chociaż nie wiem, czy w tym trybie może dojść do aresztowania, czy nie. Witaj, kolego. Bolek, już byłeś tutaj. Co, wyszedłeś z domu i wróciłeś z powrotem?
Yy, dobra. Strasznie proste te wyglądy powybierałam. Dobra. Po prostu chciałam, żeby ci ludzie jakoś w miarę normalnie wyglądali. A czekajcie, coś tu się nie zgadza. cztery, dwa, trzy. Ha, nie zgadza się numer. No w końcu coś. W końcu coś, co można przeoczyć. Bardzo dobrze. Kolego, numer się nie zgadza, czyli... Czyli numer dowod... Czyli dowód osobisty. Dobra, mamy to. Dorwałam cię, co powtórzę. Let's go. Znowu ty. Dobra, ty jesteś na liście, to pamiętam. Genowefa, teacher. Hmm. Okej. trzy, dwa, trzy, dwa. A, numer się nie zgadza znowu. Znowu numer. Okej. Bardzo dobrze. Aczkolwiek trochę powtarzalne. No, yes. Dobra. Okej, tworzone przez kompa. Ja to chyba zrobię taki mod, że po prostu wszystko będzie stworzone przez kompa. Wtedy będzie to jakoś lepiej, myślę. Ale to jeszcze nie teraz. Teraz mi się nie chce. Dobra. Alex Chocolate. Chocolate, Alex, tak. Okej. Tutaj pieczątki dobre. Nie to. Albo zaznaczę, że cię nie ma. F dwa, jak to było? F dwa zero cztery. Where you? A, coś mi się, coś mi się nie pasuje, coś wyglądowo? Nie. Nie, dobrze jest. Czekajcie. Oczy. Okej, brwi też. Usta, wąs, nos, uszy. Nie no, zgadza się wygląd. No. Ogólna linia szczęki też. trzysta dwa, sto pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt sześć, dwieście trzydzieści dziewięć. Dobra, to, no to się zgadza. A, i kasjerem, dobra, tutaj nie ma napisane. Yy, no dobra, no to pani z wąsem, no przechodzisz... Przechodzisz dalej. Gratuluję. Do półfinału. Złoty przycisk! O, tu mamy złoty przycisk. To akurat. Entry, no kurde, znowu ktoś zapomniał. Ty jesteś. Moja imienniczka. Moja imienniczka. A dobra, to już klikałam.
Które to piętro? F jeden zero dwa. Tak, jesteś tutaj. No, siostry nie mam ogólnie. W prawdziwym życiu. <laughs> Ciekawostka. O mnie. Dobra. Mm. No wygląd się zgadza. No kurde, za prosty ten wygląd zrobiłam, powiem wam. siedem siedem osiem, pięć dziewięć dziewięć pięć sześć i cztery trzy jeden. Data też się zgadza. Kurde, kocie, ciągniesz mi włosy. Mm, dobra, musimy zadzwonić. cztery pięć pięć trzy. cztery pięć pięć trzy. No idź mi stąd, dokumenty. Tak, zapomniałaś, dobra. No dobra, dzisiaj mam dobre serce. Także y, możesz iść dalej, tak. Ale złotego przycisku nie dostaniesz. Prokop jest na tak, Wieniawa jest na nie. Nie, o, wszystkich, wszystkich wpuści... Znaczy, no. Złapałam tych, co trzeba było. Nikt nie zginął. Zobaczę sobie jeszcze, czy ja to, czy ja to dobrze zaznaczałam, tak jak myślałam. Czy te zdjęcia też się liczą? Nie no, okej, jest, tak. No okej, ten mod yy, no, nie zachwycił mnie za bardzo, no. Za prosty jest po prostu. No może to jest też moja wina, przez to, że taki prosty wygląd zrobiłam. No ale z drugiej strony, no nie wiem, sama nie wiem, powiem tak, ja jeszcze zrobię tak, że, że po prostu tutaj będą ludki zrobione losowo przez kompa. Okej, <coughs> okay, moi drodzy. No myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, dosyć krótki. No, ale będą następne. Dopóki będziecie chcieli to oglądać, to będą następne, tak? Jak się oglądalność wyczerpie tej gry, no to już nie będzie nagrywana. No. Także... A, i w następnym filmie możecie się spodziewać na pewno tej karcianki. Yy, Okej. Także, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia.